Klik.
To, że to wydaje dźwięk, to jest jedyna rzecz, co- z którą tu jest jakikolwiek easter egg.
Ej.
Aha.
No.
Ej, Dawid.
Ta.
A te klipy z tymi fajnymi rzeczami, co mówiłem, też, też zrobisz klipy z tego? Czy nie?
Jak mówiłeś o yy,
Gówniaki jebane małej.
Bo
Wydupiańce małe.
paleniu różnych osób, to nie.
ja chciałbym to mieć dla siebie.
Wydupcać.
O kurwa, o, pokoik dziecięcy.
No.
Tak wiesz, że ja jestem odklejony aktualnie, więc wiesz. O kurwa, dobra, let's go dalej.
Załączyłby wam kamerę i zrobił wam unboxing kebaba, ale
Kurwa, Dawid.
Co?
tego nie zrobię.
Czy ty to widzisz to, co ja?
O kurwa, mutant, ja pierdolę, się kurwa na mnie agruje. A nie, <laughs> jednak kurwa na ciebie.
Kurwa, zielony! No dobra. Szybko poszło.
Ja se kurwa alkohol zrobię. Nie, a kurwa, nie, kurwa alkohol.
Dawid jest clear.
Dobra, jak robię kurwa mołozowy.
I Virginia tu jest zdechła.
What?
No.
Czekaj, muszę oskurować tego grubasa.
To jest Virginia zdechła. Coś tu chyba zdechło.
Czekaj, leki, leki. O, o kurwa, leki się zregenerowały.
Blob. Blob.
Co to jest kurwa? O, Observation Room.
Nie wiem.
Okej. Czyli mięsko, dobra.
Nie wiem, ale znalazłem na YouTubie filmik, z czym to jest.
To jest mięsko.
Więc mogę ci potem posłać.
To jest ogólnie mięso na kebaba, rozumiesz?
Powiem ci tyle, to się nazywa blob.
Nie, to jest mięso na kebaba.
Nie, to się naprawdę nazywa blob.
Nie. To jest mięso na
Tak.
Moi drogi kochany, mój drogi kochany, ja ci muszę chyba powtórzyć, jak to się nazywa.
kebaba.
Blob. Bo tak pisze na YouTubie.
Mięso na kebaba.
Nie, to się nazywa Wielka Sterta Gówna.
Tak. Ok.
Czyli mięso na kebaba. O kurwa. To, to...
Czyli blob.
Czekaj, to jest rysunek. Kurwa, jest taki rozpikselowany, że nic nie widzę, ale okej.
Coś tam o Megan. To jest więcej, nie martw się.
Na jagody, na...
Ło, rysunki.
A propos kebaba, ja kebaba właśnie. Chociażby powiedzieliście smacznego.
Ej, ten Timmy to był kurwa grafik artysta.
Ale to Megan cała.
Jak to kurwa Megan? To jak my kurwa,
Ta córka
Timmy to rysował,
to my
doktora
idioto.
kurwa Timmy'ego nie szukamy.
Crossa.
Skorpion to Timmy są. Są rysunki od Timmy'ego.
Kurwa, jak się stąd wydostać?
A? Te kwiaty?
No wszystko to, <coughs> to co znajdziesz, to co <coughs> rysunki od Timmy'ego.
Dawid, chodź se klapnymy.
Kurwa, no w końcu.
<laughs> Dobra.
Ja pierdolę.
Długo, dość dużo żeśmy posiedzieli.
Ło.
Ty drukarka.
What the fuck? Ło.
Siadaj na nią.
O kurwa, automat, napiję się.
Dobra, idę ze dwóch.
Oj, sobie zjem elegancko. Kurwa, mikrofalówka.
O, ziutek!
Kurwa, to jest ten z personelu przecież.
Gdzieś tu jeszcze jest drugi.
Kurwa, to mi tak laguje, że mam dwadzieścia F P S-ów, ja pierdolę.
O szmaty. O kurwa!
Nawiek z gówniaki!
O! Kurwa!
Czekaj, mam pomysł na nie. Nie, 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 nie podchodź, nie podchodź.
Kurwa, ja pierdolę, zero H P mam. Ja pierdolę i dostałem achievementa za zero H P.
Ty! Tutaj jest ten. Zobacz, to jest przeci-, o, na D, na ten, na ogień.
A, przeciwpożarowe. A, kurwa, bo pamiętam, był kiedyś kurwa taki achievement.
No.
No to żeś easter egg achievement zrobił.
Tak.
Zajebiście. Dobra, kurwa, muszę poczekać, aż się H P zregeneruje, bo kurwa. <laughs>
Dobra. Od tej pory ty dalej wchodzisz pierwszy.
Dobra, kurwa, ale ja ze dwóch, bo muszę siknąć.
No dobra.
<laughs> Perfekcyjne.
Tylko powiem ci tak, coś tam łazi.
Zajebiście. Po prostu, kurwa, wstrzeliłeś się idealnie, powiem ci tak.
Piańce małe.
Ja pierdolę, jak cię długo nie ma nawet.
Noc. Ale kur... ale ty kurwa siwo. Elo, jestem kurwa... No dobra, myślałem, że poszłeś już. Dobra, idę, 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 idę.
Dobra, lej, leć tam dalej. I teraz musisz wejść w interakcję z tym czymś.
Wow, ale z, z tym czym, tym gównem, tym takim, okej.
Tak.
Okay. Aj, to się kurwa Timiego wyciąga chyba.
No. Timiego z Pokebola musisz wyciągnąć.
Ha! Timon, Timmy Pokeball.
No.
Ło, Timmy jest Pokemonem, o kurwa.
Alkohol.
Alkohol, no tak. Wygląda jak kurwa Among Us.
Coś tu jeszcze łazi.
Jestem czerwony jak Among Us, kurwa impostorem jestem.
No.
Przecież Timmy już dawno umarł. O kurwa, łeb mu skręcił.
O i tutaj, Dawid, my tu mamy doktora Crossa jakby co.
Ok. Czekaj, kurwa, Timmy'ego wyciąga, bo się zaklinował.
Dawid dead. Dawid, nie jesteś tu jedynym impostorem.
Jak to?
No tak, to jeszcze tam co jeden siedzi.
A czy kurwa będę targał Timmy'ego?
Mhm.
Ło! I teraz będę coś podpinał, to to widziałem.
No. Wow, jednorożec.
Będę mu przystawy pod, podpinał. O, zabaweczka, no tak.
Tymczasem kanibale co tam se ryczą.
A jakbym...
Zamknąć pizdy.
A jakbym kurwa nie zrobił tej zabawki, to co by się stało?
Której zabawki?
No to co mu dałem?
Tego czegoś czarnego?
No jakieś zabawki, no.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Ło! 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 Dobra, kurwa, podpinaj go pod ten respirator. Dobra, podpiąłem go już.
No jest. Ja teraz ogarnąłem, że w ogóle live'a twojego nie mam odpalonego.
O kurwa, i teraz musimy tą jakąś...
Nie masz kategorii The Forest.
Co?
No, mi pokazywało, że nie masz kategorii The Forest wstawionej.
What the fuck?
Masz kategorię rozmowy.
Nie no, kurwa, nie pierdol.
No.
O kurwa. Ale żem zjebał po całości, ja pierdolę.
Dobra, potem to ogarniesz.
Kurwa, ja, ja już to zmieniam.
Dawid, zdawaj money. Nie masz, to trudno.
Kurwa, ja to już zmieniam.
Mister Doctor Cross, what are you doing for this?
Kurwa, Twitch się laguje.
Nie mogę cię już zabić. Szkoda. Ale cię mogę spalić.
Aha.
Chodź tu, Dawid.
Kurwa, czekaj, zmieniam kategorię.
Ale się pięknie pali. No i się spalił.
Spaliłeś mnie.
Nie ciebie.
Timiego?
Chociaż mogę Timiego spalić, czekaj.
Dobra, czekaj, to ja też się dorzucam. Ty mi miło było, ale wyjebane w ciebie. <laughs>
Chodź, tutaj mamy doktora Crossa.
A, tu był ten doktorek, no.
No. That is dead. Jakże prawdziwe.
Dobity. A tutaj kurwa będziemy z tym bossem walczyć, co nie?
Jesteś czerwony teraz, nie? Idziesz pierwszy. Tutaj do środka.
O kurwa, ale mi hita sprzedał.
O ty. Ja se batony odładuję.
Dobra.
Jak to wspaniale być bogatym.
Ja jestem bogaczem, kurwa, ale batony. O kurwa, to sobie opierdolę batona.
Chłopie, ile to jest manej.
Kurwa, nie mogę... Halo, automat się kurwa zlagował, nie mogę batona kupić.
No tu jest jeszcze przejście.
Kurwa, scam.
Chłopie, ile tu jest rzeczy, elektronika, wszystko.
O kurwa, ale baton... E, pieniądze. Kurwa, wstawaj z tej kanapy.
Ile tu jest tego wszystko. O, tam jest endgame.
Aj, będziemy kurwa walczyć z tą typiarą wielką, ogromną.
No, dawaj, idziemy.
Dobra, czekaj, sobie koleo wypiję. Dzień dobry.
Ja jeszcze tutaj zajrzę, co jest.
Tutaj jest kurwa chyba nic tutaj nie ma.
Chociaż czekaj. Tak, tam jest endgame.
O kurwa, kawusia, a to się napije.
No, trzeba. To jest najważniejsze. Dobra, tu już nic nie ma.
Kurwa, zapasy trzeba to... No, nic nie ma.
Lecimy do endgame'u.
Endgame The Forest po raz pierwszy w życiu. O, rysunek. Pa, impostor! To jest czerwony z Among Usa.
<clears throat> No. Dobra, właśnie.
Bailando.
E, Dawid, chodź tu, chodź tu jeszcze, chodź!
Co, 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 co?
Nie mogę. A dobra, dobra, <laughs> never mind. Nie chciałem się drzwi otworzyć.
Nie mogę... A później idziemy War Thundera, rozumiem.
Jak zdążymy?
Kurwa, pół godziny na luzie chyba.
Idź, idź.
O, dzień dobry! <laughs>
Coś tu pusto, nie?
Nie no, przecież to jest taka duża arena do walki z... Kurwa, Megan to była kto?
No ta córka doktora Crossa. Tam się, tam siedzi aktualnie.
Ok.
Idź tam. Ja już pistolet przygotuję.
Córeczko, chodź tu. O kurwa! Ty też masz cutscenkę, czy nie?
Nie, tylko ty.
<laughs> I se chodzi obok. <laughs> Jak to dziwnie wygląda.
Zgadnij, co ja teraz zrobię.
Nie, kurwa, nie podpalaj jej! Nie, no nie wierzę.
Nie, podpalam, spokojnie.
Bzium, samolotem lata.
Jeb.
Ja to słyszę tą zapalniczkę.
No i świetnie. Ja czekam tylko, aż się zamieni.
I od razu jej pierwszy Mołotowa.
Mhm.
Okej.
A potem z piłą lecę.
<laughs> Dobra, nie ma sprawy. Ale padaka, o kurwa.
Radzę ci spierdalać.
Ale bydle, ja pierdolę. Dobra, kurwa, dobrze, że mołotowy zrobiłem.
Już się możesz ruszać?
Tak, kurwa, mogę, dobra, elo.
A!
Ja pierdolę, jaki helikopter.
Czego trzyma nas? O kurwa. Ewidentnie mnie polubiła bardziej aktualnie.
No, ona cię lubi, no. Kurwa, nie trafiłem, ja pierdolę. No ona kurwa robi, ona ma takie zjebane hitboxy, a kurwa nie trafiłem.
Dostała.
Nie no, kurwa, wyjebałem wszystkie mołotowy, kurwa, nie, tylko nie trafiłem. O kurwa! Dobra.
Czemu ona nie dostała?
Nie wiem. Dobra, jakie są endingi?
Dostała. Dwa. Chociaż teraz się czymś innym zajmij.
O kurwa.
Ała, jeszcze mnie raz powaliła.
Ale cię, o kurwa, ale skoczyła. Jaki kurwa helikopter, no i kurwa leżę, no i zajebiście.
Ale mało już ma H P. Czy ty już zdechłeś?
No kurwa helikopter odpaliła.
Ponoszę cię. Uciekaj, uciekaj.
Dobra, kurwa, leczę się, dobra, dobra. O kurwa, laga mam. Ja pierdolę.
Szybko! O kurwa, maluchy zrespiła.
Chyba dostała.
Strzelam z łuku.
Ała, ała, ała. Dawid, help me.
Kurwa, z łuku strzelam. Kurwa, alkoholu nie mam.
Nie wiem, czy ona dostaje.
Dziwne to jest. Trzeba na odległość to robić.
Dobra.